A więc siemano, już w drugim odcinku z Happy Wheelsa. Tej serii dawno nie było, więc postanowiłem ją wznowić. I w ogóle odcinków tak dosyć nie było już przez 2 tygodnie. Dlatego teraz się postaram więcej nagrywać. Tak, i teraz pierwsza Happy Wheels. Tą zagrałem. Taka dziwna ta mapka. Słaba. I nie było... Będzie teraz nowa seria z Minecrafta. I ona będzie... O, dobra. I ona będzie z serwera. Z jakiego to już zobaczycie. Jak się zacznie seria. To trafi. O kurde. 360. I nie żyje. To nie strzela. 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 Tak, strzela. O, ta. O ile ma wyświetleń. Kto ją zrobił? Alec 3. Ale fajne. A, kurde jest. Jep, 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 jep. Aha. Zagramy sobie w nią jeszcze raz, bo fajne. No, zablokowało się. Kurde. Te odcinki z tej serii będą trwały tak po 10 minut, a poza tym będą się pojawiały co 4 dni. Tak, co 4 dni. I mam nowe tło na kanale, zrobił mi je Kasper. Kasper, tak, coś takiego. I link podam w opisie do jego kanału. Bardzo fajny koleś.
Robi też intra, ale trzeba dużo poczekać. Więc 55 sekund. Fajna mapka. Polecam kolesia. Ta też ma duże wyświetlenie. Ładną ocenę. Na kiblach! O! Kibel mnie zeżarł. Fajne. Nie, jest, kurde. No, koniec. Kurde, o fuck. Jak on pedałuje? Nie, nie. No dobra. O. Inna. To ma. O kurde. Sorry. Żyję. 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 Żyję, a kurwa nie żyję. Dziadek. Dzisiaj nie mieliśmy dziadka. O, to jest z buteleczkami. Justin Bieber. Nie, dziadek to jest zła postać na to. Trzeba wziąć kogoś lepszego. Może rolnik. Rolnik jedzie z butelkami. Bamber. Na dębaka. No, jak się to rolnikiem przechodzi, to proste. Rey Mysterio Naruto. Jest, żyje. O kurde. Opap. Sorry, że tak mało, mało gadam w tym odcinku, no ale nie ma jakoś tematów przygotowanych. Poza tym, co w Happy Wheelsie gadać. No właśnie. Victory. Lecimy z kolejną. Spadaj, rolnik. Au, au! O, o!
A, bo to go mamy za jako poniewieraczkę go musimy dać. Czyli on jedzie pierwszy, nie? Jeszcze raz. Jedź. Tak, dobrze. Jest. O. A jest. O co oni robią? A co oni robią? <laughs> Już drugi raz to widzę w moim odcinku. No wjeżdżaj. A dupa to. Na dół. O kurde. O fuck. Dobra. Może nie dojedzie. Tam. O. Spadam. Tu. Tak. Nie! O. Hej, a jednak. I... Aj. Jeszcze raz. Nie. Myk. Quiz. Nie, to nie było tu. Nie, ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd... Jest. Nie. A, bo dobra, wchodzę tutaj. Ups. Dobra, przejdę inną. O, tam zarąbiście dużo jest. Lord Bobson. O, myślałem, że to butelki. O, fajne. A, fajna technika, rycha mechlika. Kurde. Ale fajnie zrobione. Tylko jak się już tak spada z góry, to jest koniec. No, jeszcze nacisnąłem Z. Ostatni raz przechodzę tą mapę. Dobra, to zagram tą mapę jeszcze jedną i kończę.
Dotknę. Kurde, nie, dobra. Ostatnią mapę zagram. Może Toma. Godman. Nie, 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 nie. Dobra. To ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, więc nara, cześć, pa. Więc jak ci się filmik podobał, nie zapomnij kliknąć łapki w górę, która oczywiście jest zielona. No, to teraz się kończymy i na razie.